Czy da się mieć relację tak bezproblemową i tak gładką miłość bez żadnych zarysowań, jak miłość Heleny Kurcewicz i Jana Skrzetuskiego z książki Ogniem i Mieczem, filmu też? No pewnie w filmie i w książce to jest możliwe, w życiu nie zawsze, bo w życiu, w prawdziwym życiu pojawiają się kryzysy, choć Jan Skrzetuski i jego wybranka Helena też nie mieli drogi usłanej różami do tego ich małżeństwa. Choć pogadamy dzisiaj o tym, co zrobić, kiedy w życiu pojawiają się kryzysy. Cześć, dzień dobry bardzo, dzień dobry bardzo w kolejnym filmie. Ja nazywam się Kasia Nowosielska, jestem mediatorem i trenerem mentalnym. Mam nadzieję, że jesteś w wakacyjnym, letnim nastroju, słońce pięknie świeci. Ja właśnie wróciłam z urlopu we Włoszech, w Rzymie, naładowana tym włoskim słońcem i ta podróż zainspirowała mnie do nagrania tego filmu, w którym bym Ci chciała dzisiaj opowiedzieć trochę o kryzysie małżeńskim, o kryzysie w relacji małżeńskiej. Słowo kryzys to jest słowo odmieniane przez, u mnie przez wszystkie przypadki, pisane dużą i małą literą. Z racji tego, że jestem mediatorem, no to jak się spotykam z parami, z małżeństwami, to to są ma- pary małżeństwa zazwyczaj w kryzysie. I to nie jest tak, że kryzys wszystko kończy. Ja tu często szybko, często powtarzam, że z kryzysu mogą wyjść dobre rzeczy. On nie zawsze oznacza, że to jest koniec małżeństwa, koniec relacji. Dlaczego mnie to zainspirowało? Zainspirowało mnie do opowiedzenia o tym temacie, a w zasadzie zainspirowała mnie książka Magdaleny Witkiewicz Srebrna łyżeczka. To jest taka powieść, czyta ją się przyjemnie, całkiem nowa, która wyszła spod pióra Magdaleny Witkiewicz. Magdalenę Witkiewicz bardzo cenię za sposób, w jaki pisze o relacjach, o emocjach, o uczuciach. To jest takie trafiające do serca kobiety, ale nie tylko. I ja sobie tę książkę kupiłam, w zasadzie kupiłam sobie e-booka, więc tu wam... W zasadzie kupiłam sobie e-booka, więc tu Ci nie pokażę papierowej książki, dlatego że to jest książka na podróż była, a ja na podróż zawsze zabieram Kindla. No i przeczytałam część książki w samolocie, część podczas pobytu w Rzymie i właśnie to jest taka dobra lektura na wakacje, ale też do refleksji, do przemyśleń. Magdalena Witkiewicz pisze w książce o filozofii kintsugi. Nie wiem, czy dobrze wymawiam to, bo to jest słówko wzięte z języka japońskiego. Ja japońskiego nie znam, ale mnie bardzo ta idea inspiruje. Otóż książka Magdaleny Witkiewicz, tak pokrótce Ci tylko powiem, bo nie chcę tutaj spoilerować, bo może Cię zainteresuje. Jest o tym, że spotyka się dwoje ludzi, on i ona, ona jest dużo młodsza, on starszy, na różnych etapach swojego życia. Ona akurat jest w bardzo trudnym bardzo trudnym momencie swojego życia. Zmarła jej matka, alkoholiczka, którą musiała się opiekować. Ona jest w klasie maturalnej i w zasadzie i tak musiała szybko dorosnąć, nie miała takiego normalnego dzieciństwa. Później, jak się okaże, nie będzie miała takiej no, normalnej młodości, zależy co, co dla kogo znaczy słowo młodość i życie nastoletnie. I e, ona wychodzi za mąż za starszego mężczyznę od siebie i tam się dzieją różne rzeczy, tam jest kryzys w tej relacji później, e, prawdopodobnie dlatego, że jedna z osób jest niedojrzała, no i tutaj nie będzie dla Ciebie odkryciem, jeśli powiem Ci, że ona jest tą młodszą, niedojrzałą osobą, chociaż prawda jest taka, że e, to, czy ktoś ma dwadzieścia lat, to nie znaczy, że od razu należy mu przypisywać cechy niedojrzałości emocjonalnej, bo czasami osoby w wieku trzydziestu lat, trzydziestu pięciu potrafią się zachowywać też niedojrzale i czasami osoba dwudziestopięcioletnia jest bardziej dojrzała od tej trzydziestopięcioletniej. Życie. Życie po prostu nas no, różnie się kształtuje, z różnych domów pochodzimy. I chodzi o to właśnie w tej książce, że oni mają różne kryzysy z racji tego, że jak pisze Magdalena Witkiewicz, jedno z nich nie przeszło pewnego okresu i później gdzieś to nadrabia podczas swojego życia studenckiego i tak dalej, i tak dalej. Ale im ten kryzys udaje się zażegnać, bo przede wszystkim dlatego, że oni się nadal kochają i ta miłość jest trudna, ta miłość jest porysowana, ale oni tutaj e, używają, Magdalena Witkiewicz pisze tę książkę, napisała na bazie tej filozofii kintsugi. Filozofia kintsugi japońska polega na tym, że e, lepi się, łączy się naczynie, na przykład porcelanową filiżankę, która się upadła i stłukła. No oczywiście jak się na drobniutkie kawałeczki rozpadnie, to połączenie nie będzie możliwe, ale ta filozofia, ta sztuka, to rzemieślnictwo polega między innymi na tym, że te kawałki takie drobne łączy się za pośrednictwem żywicy. I ta żywica tak spaja tą filiżankę, że ona jest jeszcze później mocniejsza niż była przed upadkiem i da się z niej nadal korzystać, da się ją używać, da się z niej popijać kawę czy herbatę. I też ta żywica jest tak e, zawoalowana w tej filiżance, że rzemieślnik ją tak przykrywa, że w zasadzie nie widać, że ona była potłuczona, a nawet staje się to jej ozdobą. I to jest właśnie takie piękne w całej tej filozofii. I ta filiżanka ma swoje piękno, i to jest filiżanka po przejściach, ale cały czas dobrze wyglądająca. Wiesz, to jest tak jak e, oddajesz czasami torby do kaletnika, ja właśnie oddałam i wiesz, że ta torba ci służy, jest skórzana, jest dobrej jakości, ale są też, nawet ja mam jedną torbę, mam torby nieskórzane, które są dobrej jakości i ona ci służy i odbierasz ją z kaletnika, od kaletnika kaletnik coś naprawi, to jeszcze się później przyjemnie ją nosi, bo coś zostało odrestaurowane, odnowione, albo to tak jak buty też na zimę, pastujesz je, masz kilkuletnie buty, No oczywiście może nie przeżarte solą, e, jaką się zimą posypuje chodniki i odnawiasz je, pastujesz i one nadal cieszą, bo ty je używasz, one są po przejściach, ale są takie twoje i ta filiżanka tak samo jest sklejona po przejściach, ale później mocniejsza. I tak samo może być ze związkiem. Związek, małżeństwo, które przetrwa kryzys, może być jeszcze bardziej silniejszy. Do mnie na mediacji, no właśnie tak jak Ci powiedziałam, trafiają pary właśnie w kryzysie małżeństwa i to jest tak, że no trafiają po to, żeby się rozwieść bardzo często, żeby pomóc im tutaj wymediować sprawy okołorozwodowe, podział opieki nad dziećmi, kwestie majątkowe, o to jest bardzo dużo sporów zawsze, ale też nie wszystkie, nie jest zawsze tak, że to kończy się rozwodem. Czasami jest separacja, jest ustalenie opieki nad dziećmi i zdarza się tak, że ci ludzie po przepracowaniu wielu rzeczy wracają do siebie. I właśnie jak człowiek wróci, do, jak ludzie, dwoje ludzi wróci do siebie po przejściach różnych, po różnych burzach życiowych, po zawirowaniach, to po tym kryzysie oni stają się jeszcze mocniejsi. To małżeństwo, które przeszło tak wiele, przeszło na przykład walkę z jakąś chorobą, w wyniku której jednej osobie coś się stało, coś się z nią działo, albo przeszło nawet zdradę, przeszło inne burze, staje się bardzo często mocniejsze, jeśli udało się to im pokonać. Teraz tak się mówi, no jest dużo rozwodów, mówi się, że już nie co trzecie, ale co drugie małżeństwo się w Polsce rozpada i też tak się mówi, że kiedyś to się rzeczy naprawiało, a teraz to się rzeczy wyrzuca, czyli zamienia się tego starego męża na lepszy, nowszy model, czy tam tą starą żonę na lepszy, na nowszy model. Coś w tym jest, aczkolwiek to też jest trochę, jak się tak mówi, spłaszczanie tematu. Kiedyś też ludzie żyli w nie zawsze dobrych związkach, w związkach, w których była patologia, tylko że nie rozwodzili się, bo po prostu o te rozwody było trudniej. Kobiety były nie na tyle samodzielnie, bały się często odejść. No i była ta przemoc w tych związkach, była ta przemoc nie tylko fizyczna, ale i psychiczna bardzo często. Były patologie. No ja sobie nie wyobrażam dzisiaj, chociaż tak się dzieje, wiem, żeby żona trwała przy mężu, który jest, to znaczy nie, może źle powiedziałam. Cho- <laughs> źle powiedziałam, chcę się dobrze wysłowić, żeby być dobrze zrozumiana, żeby później mi tutaj nic nie imputować. Chodzi o to, że jeśli mąż pije notorycznie, stosuje przemoc domową, fizyczną, wyżywa się na tych dzieciach i na żonie, no to dla dobra tych dzieci i dla dobra tej kobiety lepiej jest, żeby ona od niego odeszła jednak i o te dzieci zadbała, zawalczyła, bo im życie z alkoholikiem pod jednym dachem, który robi awantury, może przynieść więcej szkody, trwanie w takiej relacji niż odejście, więc tutaj no, powinna raczej ta kobieta zdecydować się na separację. Ja wiem, że można tak powiedzieć, niektórzy tak powiedzą, że a, bo to jest jej krzyż, bo ona musi nieść swój krzyż, no ale trzeba ważyć dobra. Co tu jest, zamęczyć się, być tutaj sadomasochistką i trwać przy mężu, który jest alkoholikiem, bije, pije i Bóg wie i jeszcze co robi, no to jaki jest tego sens? Trzeba dbać także o swoje dzieci, które się ma, trzeba zadbać o ich zdrowie psychiczne, o ich przyszłość. Więc było takich związków sporo i ludzie trwali ze sobą, nie zawsze pracowali, pracowali nad tym związkiem, no i na pewno zdarza ci się widzieć gdzieś osoby z trzydziesto-, z czterdziestoletnim stażem, które nie zawsze mają ze sobą o czym rozmawiać, warczą tylko na siebie i nic więcej ich nie łączy, jak te dzieci wyszły już z domu. Było tak i dlatego no może się czasem walczyło o ten związek faktycznie, bo też było tak, co ludzie powiedzą. Teraz jest inaczej, ludzie już nie mają takich oporów, czy to dobrze, czy to źle, no to już pozostawiam to twojej ocenie. Natomiast y, faktem jest, że jeśli się chce przepracować kryzys, jaki spotyka małżeństwo, a mało które małżeństwo go unika, pytanie, jak sobie z tym poradzi, no to trzeba po prostu tutaj podjąć pracę, trzeba chcieć, trzeba mieć dobrą wolę, żeby przepracować ten kryzys. Jak ten kryzys przepracować? Bardzo często no, to potrzeba wylania kubła zimnej wody na głowę. Czasem pomaga tutaj terapia, jakiś coaching par, czy nawet mediacje. Mediacje tym się różnią od terapii, że one są krótsze, że y, pozwalają jakoś tak bardziej, no, pozwalają skupić się na danym problemie tu i teraz. Terapia to jest bardzo często, wiąże się z tym, że się sięga do dzieciństwa, do jakichś przeszło, do przeszłości, traum i tak dalej. Jest tu pewna, pewna różnica, ale to dla, dla siebie trzeba wybrać odpowiedniego specjalistę, do jakiego się zgłosisz. Tylko istnieje takie ryzyko. To warto mieć na uwadze. Ja to też widzę i widzę, bo rozmawiałam na ten temat ze swoim koleżeństwem psychoterapeutycznym od par i właśnie jak jedna osoba idzie na terapię i jest w tym procesie, to bardzo często w niej zachodzi zmiana. Osoby domownicy nie rozumieją tego. Ta osoba czuje, że się rozwija, uczy się stawiania granic w relacji, uczy się artykułować swoje potrzeby. Druga osoba zostaje gdzieś w tyle. Załóżmy, że idzie żona na terapię, a mąż zostaje w tyle i ten mąż, który nie był na terapii, on przestaje rozumieć, co ta żona do niego mówi, że ona się posługuje komunikatem ja, na przykład ja czuję się rozczarowana, ja czuję się zagubiona i zaczyna tutaj stawiać granice, że tego i tego nie można robić w stosunku do niej. Ona nie życzy sobie, żeby ktoś się do niej wyrażał z taką pogardą i agresją i ten mąż nie rozumie i on, oni się tak rozjeżdżają, ta para się rozjeżdża, jedno idzie w jedną stronę, drugie idzie w jedną stronę. Dlatego terapia, czy nawet mediacja, coaching jakiś, tylko jednej osoby, ja mówię tutaj o coachingu par teraz, bo nie mówię o takim coachingu z nastawieniem zawodowym, właśnie jednej osoby jest czynnikiem rozwodogennym. Także jeśli jest jakiś problem w relacji, w małżeństwie, dobrze jest, jeśli oboje zgłoszą się do specjalisty, jeśli oboje, być może ty masz taki problem, zgłosicie się do specjalisty i oczywiście twój mąż może tego nie chcieć. Często mężczyźni nie chcą wchodzić, myśleć nad relacjami. E, może to, może nazbyt generalizuję, ale z racji swojego zawodu wiem, że to zawsze pierwsze kobiety się zgłaszają po pomoc, to kobiety dzwonią. Często mężczyźni nie chcą, ale to jest tak, że zazwyczaj zmiany w relacjach, zmiany w jakichś organizacjach, strukturach zachodzą nie dlatego, bo wszyscy na, nagle chcą, tylko w jednej osobie zapala się jakaś idea, zapala się jakaś lampa i ta osoba zaraża tą ideą drugiej osoby. Powiedzmy, żona zaraża jakąś ideą męża. To jest jedna z zasad, która, która, która mi hołduje, którą ja wyznaję. Musi się najpierw zapalić w tobie to, co chcesz zapalić w innych. Czyli musisz najpierw coś zrozumieć, żeby inne osoby to zrozumiały i żeby pociągnąć ich ze sobą. Także jak na terapię, mediację, coaching, to lepiej, żeby dwie osoby poszły, aniżeli jedna ma tylko się tutaj poddawać. No chyba że problem dotyczy ewidentnie jednej, jest to związane z jakimś jej dzieciństwem, traumami i tak dalej, ale dobrze jest, jak się chce za-, zapobiec czy zaleczyć kryzysy, żeby obie osoby chodziły, a nawet jak ten mąż nie chce na przykład, to może warto, żeby jedna osoba, żeby jego partnerka poszła na tą, na początek, na tą mediację, na terapię i dopiero później, jak ona go będzie tak zachęcać, to mąż do niej e, dołączy. Po prostu, o to chodzi. Tak, o to mi chodzi. I chodzi mi też o to, że w kryzysie, no nie zawsze jest tak, że nie obejdzie, że nie obejdzie się tu bez pomocy osoby trzeciej. No być może i uda się pokonać ten kryzys we dwoje tylko, aczkolwiek pomoc osoby trzeciej, neutralnej, bardzo się często przydaje, bo ta osoba trzecia neutralna potrafi tak przedstawić pewne fakty, wydarzenia, emocje, uczucia tej drugiej stronie, która nie rozumie tego, dlaczego mąż albo żona się zachowuje w ten inny sposób. I dopiero jak trzecia neutralna osoba, ja to wiem z mediacji, przedstawi, że jest tak, a nie inaczej, to w tej osobie, która nie rozumie, zapala się dopiero lampka. Aha, to o to chodziło, to ja może jestem w stanie zrozumieć tą moją żonę. Tak samo jak ja miałam ostatnio konsultacje mediacyjne, w której mąż nie rozumiał, czemu akurat żona nie chce posłać dziecka do żłobka, bo on uważa, że to jest najlepsza opcja i tak dalej, i tak dalej. I myślę, że tutaj pomoc mojej skromnej osoby trochę pomogła i wyjaśniła co nieco. Mam nadzieję, że tak się stało, bo z tego co wiem, później dostałam pozytywny feedback po tej konsultacji. Natomiast wracając do tematu, jak pokonać kryzys, jak połączyć się w tą filozofię kintsugi, jak skorzystać z tej filozofii. Myślę przede wszystkim, że w kryzysie, jak się para znajduje w kryzysie, to jedno taki, jeden taki krok, jaki należy wykonać, to spojrzeć tak trochę z dystansem na tego swojego partnera, na męża, na żonę i pomyśleć Pomimo tego, że są pomiędzy wami jakieś złe uczucia, agresja, niechęć, żal, ból i tak dalej, co sprawiło, że kiedyś zakochałam się w tej osobie? Co takiego było w tym moim mężu, że się zakochałam w nim? Czy on już się tak zmienił, już tak ten brzuch mu urósł i tylko leży przed telewizorem, czy tam przed YouTube'em i pije piwo i nic więcej nie robi? Czy on ma jakieś dobre cechy? Czy jestem jeszcze w stanie zobaczyć w nim te dobre cechy? Ja uważam przede wszystkim, że w związku ludzie muszą się lubić. Jak się ludzie lubią, jak nawet jak gdzieś pomiędzy nimi są drzazgi, jakiś ból, jakieś zranienia, jak się ludzie lubią i mają o czym rozmawiać, jest pomiędzy nimi akcja, reakcja, rozumieją się, to nawet jak jest kryzys, to są do siebie w stanie wrócić. Nawet jak się lubią, to nawet takie sprawy o majątek, o finanse są w stanie przegadać, dogadać się, porozumieć. No bo lubienie to jest coś, co sprawia, że z drugą osobą jesteś w stanie rozmawiać, jesteś w stanie rozmawiać przyjaźnie. To jest bardzo, bardzo ważne, to lubienie. Lubienie i jeszcze jak ludzi łączą jakieś wspólne wartości, czy światopogląd, sposób patrzenia na świat, to też jest duża szansa na to, że po przepracowaniu tego kryzysu, po przepracowaniu też siebie, po przepracowaniu kryzysu w parze, to jest w dużej mierze praca nad siebie, jest nad sobą. Jest duża szansa, że dwoje ludzi no, do siebie wróci, tylko po prostu trzeba chcieć, musi być ta dobra wola, czego ja serdecznie wszystkim parom życzę. Mam nadzieję, że podobał Ci się dzisiejszy film, bo to by było na tyle. Może są jakieś sposoby w małżeństwie, w relacji, o których ja tutaj nie powiedziałam, a Ty masz, więc bardzo Cię proszę tutaj o skomentowanie. Zawsze bardzo miło, zawsze mi jest bardzo miło, jak tutaj są się komentarze pojawiają. E, I czy podoba Ci się ta idea filozofii kintsugi? Mam nadzieję, że dobrze wymawiam, jeśli nie, to przepraszam. Jeśli tak, to daj łapkę w górę. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, followowania mnie na Instagramie, gdzie jest dużo takich relacyjnych codziennie postów, Instastory i tak dalej. A tymczasem pozostań w wakacyjnym nastroju, słonecznym, u mnie to słońce zagląda za oknem i do zobaczenia w kolejnym filmie.